Wenecja to jedno z najpiękniejszych miast we Włoszech. Każdego dnia do Wenecji przyjeżdża około 100 tysięcy turystów. Przyciągnęła i nas. Na bazę wypadową wybraliśmy Lido di Jesolo, wakacyjny kurort koło Wenecji. Miasto słynie z 15-kilometrowej piaszczystej plaży, setek hoteli i restauracji, a także ciągnącego się wzdłuż plaży deptaku. Przez całe lato dostępne jest koło widokowe, a zimą tradycyjny jarmark bożonarodzeniowy z lodowiskiem. Jesolo położone jest wzdłuż wybrzeża Wenecji. To miejsce, które urzeka swym urokiem i unikalnym położeniem. Zajmuje płaski teren z przepięknym widokiem na bezkresne Morze Adriatyckie. Szczyci się piękną, piaszczystą plażą, której szerokość wynosi od 30 do 100 metrów. Od wielu lat miasto jest odznaczane błękitną flagą oraz zieloną flagą dla dzieci. Oferta jest bardzo szeroka i dobrze zorganizowana. Rodziny na wakacjach z dziećmi będą rozpieszczane wyborem wśród plaż, parków rozrywki i akwarium. 20 km od Lido di Jesolo znajduje się Punta Sabbioni i to właśnie stamtąd wyruszamy statkiem na zwiedzanie Wenecji. Statek z Punta Sabbioni do Wenecji to dobry wybór, ponieważ parkingi w Punta Sabbioni są tanie, a statki dopływają do samego serca Wenecji, czyli w bliskie okolice Placu Świętego Marka. Grand Canale, Wenecja.
Kanał Grande ma prawie 4 km długości i kształt odwróconej litery S. Przepływa przez środek miasta i dzieli je na dwie części. Szerokość waha się od 30 do 60 metrów, a głębokość osiąga nawet do 6 metrów. Brzegi łączą 4 mosty. Wzdłuż jego brzegów znajduje się ponad 170 budowli z fasadami skierowanymi w stronę wody, które można podziwiać podczas wycieczki gondolą albo tak jak my tramwajem wodnym. Most Rialto. Jest to najstarszy most w Wenecji. Najbardziej charakterystyczny dla zabytków Wenecji. Ma 48 metrów długości i jest szeroki na 22 metry, a wysoki na 7,5 metra. Większość z nich została wzniesiona pomiędzy XIII a XVII wiekiem. Ruch na La Grande, kanale w Wenecji. Wysiadamy z wodnego tramwaju i bocznymi uliczkami miasta na piechotę wracamy do placu Świętego Marka. Mijane przez nas zaułki Wenecji urzekły nas swoim klimatem, a ponieważ było tutaj dużo mniej turystów, poczuliśmy prawdziwą atmosferę i koloryt tego miasta. Wenecja, jakiej nie znacie.
Żadna wizyta w Wenecji nie może odbyć się bez postawienia stopy na placu Świętego Marka. To właśnie tu znajdują się najważniejsze zabytki Wenecji. Bazylika Świętego Marka, Smukła Dzwonnica oraz Pałac Dożów. Pałac Dożów, gotycka siedziba władców i rządu Wenecji, należy do największych atrakcji miasta i jest chętnie odwiedzana przez turystów. Obecnie znajduje się tu muzeum. Pałac połączony jest z budynkiem więzienia, słynnym mostem Westchnień. Most Westchnień. Nazwa mostu pochodzi od smutnych westchnień więźniów spoglądających po raz ostatni na Wenecję w drodze do sali sądowej. Plac Świętego Marka jest ogólnodostępny i możemy odwiedzić go o każdej porze. Musimy jednak liczyć się z tym, że w ciągu dnia przebywają na nim niezliczone tłumy. Plac Świętego Marka znajduje się w jednym z najniższych punktów Wenecji i praktycznie sąsiaduje z laguną. Z tego powodu regularnie występują na nim lekkie podtopienia. Czasami jednak powódź sieje spustoszenie, jak w 2019 roku, gdy zniszczyła Bazylikę Świętego Marka.
Bazylika Świętego Marka, jeden z najsłynniejszych kościołów chrześcijańskiego świata, jest imponująca dzięki swoim pięknym zdobieniom i mozaikom. Na samej górze dachu znajduje się lew Świętego Marka oraz sam święty z aniołami. W środku bazyliki znajduje się prawie 8000 m2 złocistej mozaiki. W centralnej części arkadowej fasady znajduje się balkon, a na nim cztery odlane z brązu i pokryte złotem rumaki. Obecnie wystawione na zewnątrz są ich kopie, a oryginały znajdują się w środku. Na wprost od fasady znajduje się samodzielnie stojąca charakterystyczna dzwonnica, symbol Wenecji i jednocześnie najpopularniejszy punkt widokowy miasta. Tuż przy bazylice stoi wieża zegarowa z końca XV wieku, a w południowej części placu stoją dwie kolumny. Bezpośrednio za kolumnami rozciąga się molo i kamienna przystań. I tym widokiem na plac Świętego Marka kończę mój film. Do następnego. Cześć!